Czas na 11. odcinek nowego tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze. Rodzina Aslanlı przybywa na farmę. Halil każe Zeynep posprzątać gabinet jej ojca. Także jego ciotka Songül nie szczędzi kobietom złośliwości. Yusuf otrzymuje zaskakujące i oburzające rozwiązanie swoich problemów finansowych. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 11. odcinku Rüzgarlı Tepe. Na antenie TVP1 6 września o godzina 14 zadebiutował nowy turecki serial Wichrowe Wzgórze, turecki. Rüzgarlı Tepe. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon widzowie będą musieli długo poczekać. Streszczenie 11 odcinka serialu Wichrowe Wzgórze. 11 odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, zobacz streszczenie odcinka TVP. Emisja 11 odcinka serialu w piątek, 20 września 2024 roku o godzina 14 na TVP1. Rodzina Aslanlı przybywa na farmę. Halil każe Zeynep posprzątać gabinet jej ojca. Yusuf nie chce słyszeć o aranżowanym małżeństwie. Ojciec nakazuje Hakanowi zabić siostrę. Songül zaprasza Tulej na kawę. Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii.